Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego. Każdy, kto w Niego wierzy, ma życie wieczne.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powyrzucał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu ojca mego targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu trzech dni?
On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie Jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w imię Jego, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zwierzał się im, bo dobrze wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co się kryje w człowieku. Oto słowo Pańskie. Dziś z Panem Jezusem udajemy się do świątyni jerozolimskiej, a zatem świątynia jest kolejnym znakiem i symbolem, który Słowo Boże daje nam jako drogowskaz na Wielki Post. Dwa tygodnie temu słyszeliśmy o pustyni, która była zaproszeniem do wejścia w szczególną obecność z Panem Bogiem, Jego bliskość. Tydzień temu widzieliśmy Jezusa na górze Przemienienia i słyszeliśmy głos: to jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Dziś świątynia ukazuje nam jakby centrum całego kultu Żydów. Miejsce, które szczególnie było wybrane, umiłowane jako miejsce, gdzie Pan Bóg miał do swojego ludu przemawiać. Miejsce, które było gwarancją, że Bóg mieszka w swoim ludzie. Nie dziwimy się, że Pan Jezus w tej swojej takiej gorliwości wyrzuca bankierów, wyrzuca sprzedawców, oczyszcza świątynię. Oczyszcza świątynię z tego, co w świątyni narosło. Jakiś handelek, jakieś sprzedaże, jakaś wymiana monet, ludzkie rzeczy, które wdarły się w przestrzeń zarezerwowaną dla Pana Boga. I tu, moi kochani, wchodzimy w przestrzeń naszych rozważań, albowiem taką właśnie przestrzenią, miejscem mojego serca zarezerwowanym dla głosu Bożego, to co powiedzieliśmy sobie, tym sanktuarium Boga w moim życiu, w moim sercu, jest sumienie. Sumienie to najtajniejszy ośrodek i sanktuarium człowieka, gdzie przebywa on sam z Bogiem, gdzie rozbrzmiewa Boży głos.
Powiedzieliśmy sobie już wiele o sumieniu i dziś chcemy dotknąć, jak to sumienie działa, jakie są pewne niebezpieczeństwa, które pojawiają się w związku z sumieniem. Jak to się ma do naszego życia? Ano, jeżeli sumienie jest wewnętrznym głosem i sanktuarium, gdzie przemawia, czy w którym przemawia do mnie Pan Bóg, domyślamy się, że złemu duchowi będzie chodziło o to, aby ten głos zagłuszyć, aby ten głos stał się coraz mniej w moim życiu słyszalny. I często dokładamy się do tego, ponieważ przestajemy sami słuchać naszego sumienia. Przypomnijmy sobie tylko jedną anegdotę, że jako dzieci potrafiliśmy poczuć, że coś jest nie tak, że właśnie zbiliśmy jakąś szybę, czy zjedliśmy z, z ogrodu sąsiada, nabraliśmy tam jabłek. Obciążało to nasze sumienie. Dziś jako dorośli czasami patrzymy na to z takim przymrużeniem oka, jaka to była naiwność. To nie była naiwność, tylko wrażliwość, ponieważ dziecko dobrze wiedziało, że to jest dobre, a to jest złe. Z biegiem czasu to sumienie albo ulega wyostrzeniu, jeżeli jest dobrze uprawiane, jeżeli jest pielęgnowane przez katechezę, przez słuchanie Słowa Bożego, przyjmowanie sakramentów, przez łaskę Bożą. Również my, dorośli, możemy mieć dojrzałe, dobrze uformowane sumienie, które dobrze wie, jak usłyszeliśmy dzisiaj w przykazaniach w pierwszym czytaniu, dobrze wie, jak żyć, aby postępować według Bożych przykazań. Dzień święty święcić, czcić ojca i matkę, nie cudzołożyć, nie kraść i tak dalej. Te wszystkie zasady są nam teoretycznie znane. Dekalog, dziesięć przykazań, nadto przykazanie miłości Boga i bliźniego. My to wszystko znamy, bo słyszeliśmy tyle razy w Kościele o tym. Pytanie jest, na ile potrafimy według tego żyć? Na ile potrafimy nasze życie według tych przykazań, według tych wartości układać nasze wybory. I tu, kochani, mamy bardzo ważną rzecz, ponieważ sumienie często nas przed czymś ostrzega albo nas do czegoś zachęca. Ten wewnętrzny głos Boży mówi, mówi nam, to jest dobre, to jest dobry uczynek, zrób to.
Z drugiej strony odradza nam jakiegoś czynu, mówiąc, to nie jest dobre ani dla ciebie, ani dla drugiego człowieka, dla twojego rodzica, dla twojego dziecka, dla twojego małżonka. Nie rób tego. Czujemy czasami właśnie takie rozdarcia, czy coś zrobić, czy czegoś nie zrobić. Przykładowo, Piłat miotał się w sobie przed skazaniem Pana Jezusa na śmierć krzyżową, aż w końcu skapitulował i powiedział, czymże jest prawda. Kiedy zatem nie wiemy dokładnie, co jest dobre, a co jest złe, dobrze poradzić się drugiego człowieka, któremu ufamy, bądź spowiednika. Dobrze zanieść to do sakramentu, bądź do rozmowy duchowej. Dobrze to przemodlić. Dobrze jest dać sobie czas. Pamiętajmy, że czas wiele razy pomaga nam podjąć bardziej właściwą decyzję, bo nie działamy pod wpływem emocji, która jest chwilowa. Przykładowo, ktoś mnie skrzywdził i moją pierwszą emocją, moim pierwszym wewnętrznym głosem, taką pokusą jest: oddaj mu. Odpowiedz, odpisz, dołóż mu. Sumienie będzie podpowiadało, nie rób tego, ponieważ odpłacasz złem za zło. I tutaj mamy nasz wewnętrzny dylemat. Jest to sumienie, które nam do, podpowiada coś przed czynem. Nazywamy ją zresztą przeduczynkowym sumieniem, czyli podpowiada nam, co zrobić, czego nie zrobić. Drugi rodzaj sumienia, kochani, to sumienie już po dokonaniu czegoś. To znamy bardzo dobrze. Nazywamy bardzo często to, jeżeli, jeżeli coś wykonaliśmy, co jest dobre, czujemy w sobie pewną satysfakcję bądź świadomość wykonania czegoś dobrego. Jest to dobre uczucie, jeżeli ono nas tylko nie wprowadza w takie samozadowolenie, zobacz, jaki ja jestem dobry, to jest super, bo nie powinniśmy wpadać w pychę z powodu dokonanego dobra. Bo wiemy dobrze, pamiętacie Ewangelię z Środy Popielcowej, Ojciec, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Nie trzeba trąbić przed sobą, ja właśnie zrobiłem dobry uczynek, a ja właśnie wrzuciłem do świętego Antoniego ofiarę dla biednych, a ja właśnie pomogłem w parafii. Co innego jak proboszcz dziękuję. Jest to bardzo potrzebne, żeby parafia wzrastała. Ale zupełnie co innego, jak my sobie sami tworzymy wizję, że jesteśmy good man, jesteśmy tacy dobrzy, tacy super. Bardzo często szatan w to wchodzi, wchodzi pycha i upadamy w tym. Natomiast y, po uczynku może się pojawić uczucie, że zrobiliśmy coś złego. I my to znamy bardzo dobrze, kochani.
Te uczucia, te, ten głos wewnętrzny nazywamy wyrzutami sumienia. Znamy to, prawda? Sumienie nam wyrzuca, że zrobiłeś świństwo, że zachowałeś się nie tak, że to było chamskie, że to było złe, że zraniłeś kogoś, że powiedziałeś za dużo, że obmówiłeś, że oczerniłeś, że nakłamałeś. Do każdego z takich, kochani, naszych grzechów sumienie będzie miało swój komentarz. Wyrzuty sumienia. I teraz co z nimi robimy? No właśnie, tu jest ten bardzo ważny moment. Jeżeli idziemy za głosem naszego sumienia, następuje w nas poczucie żalu, skruchy, chęć naprawy. Kto był wczoraj na Eucharystii w pierwszą sobotę, słuchał Ewangelii o miłosiernym Ojcu i marnotrawnym Synu, który w tym korycie ze świniami przeżył nawrócenie. Wstanę, pójdę do Ojca mego i powiem, zgrzeszyłem. I zobaczcie, co się tam stało. Po myśli wstanę, pójdę, nastąpił czyn. On wstał, poszedł i wyznał swój grzech. Czyli następuje proces nawrócenia. Sumienie zadziałało. Sumienie obudziło mnie. Sumienie powiedziało mi, że to, co zrobiłem, było złe. A ja nie zignorowałem tego głosu. Poszedłem za głosem wyrzutów sumienia. Poszedłem drogą nawrócenia i poprawy. Kto był na e, wymianie tajemnic, była dzisiaj mowa, słyszałem o odpustach, a więc o naprawie winy i kary. A więc nie tylko naprawiamy przez spowiedź świętą naszą winę, że żeśmy zgrzeszyli wobec Boga i drugiego człowieka, ale również karę, czyli zyskujemy, pragniemy zyskać odpust jako uzyskanie przebaczenia kar. Ale również zadośćuczynienie, czyli naprawiamy naszą relację z drugim człowiekiem. Bo to nie jest, kochani, tutaj istotą rzeczy, że my wyspowiadamy się i będziemy dalej grzeszyli. I nic nie zrobimy w tym kierunku, żeby poprawić to, co zrobiliśmy źle. Wtedy ten sakrament pozostaje, on jest godny, ale gdzie są owoce? Pragniemy zmieniać nasze życie w świetle łaski Bożej. Łaska Boża współpracuje z naszym sumieniem. A zatem, kochani, jeżeli nagrzeszyłem, uczyniłem coś złego, sumienie mi to wyrzuciło, przeszedłem drogą mojego nawrócenia, czyli drogą skruchy, żalu, wyznania grzechów i zadośćuczyniłem, To jakby jest pełna droga, która zachęca nas do tego, aby na drugi raz słuchać sumienia, bo ono po raz kolejny wyrzuci ci twoje grzechy. Co zrobić, jeżeli mamy problemy z naszym sumieniem, jeżeli ono nie działa? Co zrobić i jakie są objawy tego? Bardzo króciutko, kochani, chociaż to jest ważny temat i może trzeba będzie poświęcić jeszcze jedno kazanie na to. Ano możemy mieć sumienie, które jest bardzo skrupulanckie, czyli we wszystkim, co robimy, widzimy grzech. Jesteśmy ciągle w bojaźni, i to nie jest dobra bojaźń, w strachu przed Panem Bogiem. Pamiętajmy, że dobra bojaźń Boża to jest bojaźń wynikająca z miłości. Ja żałuję za moje grzechy, ponieważ wiem, że mój grzech zranił serce Boże. Lub z... najczęściej i zranił drugiego człowieka. Dlatego żałuję. Ale jeżeli ja żałuję tylko dlatego, bo się boję piekła i ciągle żyję w strachu, bardzo to sumienie jest często wykorzystywane przez złego ducha, żeby ci wszędzie pokazać, że wszędzie jest grzech. Oczywiście, że wszędzie jest okazja, ale strumienie skrupul, sumienie skrupulanckie, czyli drobiazgowe, jest wielkim zmartwieniem człowieka. Ponieważ mam ciągle skrupuły, a nie daj Panie Boże, że się wyspowiada z grzechów i ciągle się boi, że mu Pan Bóg ich nie wybaczy. To podchodzi czasami i wiemy dobrze, bo spotykamy się z tym, że to podchodzi czasami nawet pod dręczenie diabelskie, że diabeł cię dręczy, trzyma cały czas, grzechy zostały ci wybaczone, a ty cały czas do nich wracasz myślą, czy Pan Bóg mi na pewno te grzechy wybaczył. Kochani, bardzo ważne, żebyśmy tutaj sobie uświadamiali, że nie wolno w takie pokusy wchodzić. Grzechy, które zostały nam wybaczone, przebaczone, miłosierdzie Boże zgładziło, a my ciągle nie dowierzamy. Ranimy tym znowu serce Jezusa. Ranimy znowu Boże miłosierdzie naszym niedowiarstwem. Zanieś swoje grzechy do spowiedzi, wyspowiadaj je, zostaw. Otrzymaj rozgrzeszenie, przyjmij miłosierdzie, wykonaj zadośćuczynienie i nie wracaj do tego, co było. Zostaw twoją przeszłość gdzieś już tam, zamknij to. Skrupulanckie sumienie wy, wyszukuje wszędzie grzech. Jest to właściwie niewłaściwe zrozumienie grzechu. Każde spojrzenie, każda myśl, człowiek właściwie wychodzi z konfesjonału i już znowu ma świadomość, że już jest znowu niegodny. Jak w takiej sytuacji postępować? Otworzyć się przed spowiednikiem, powiedzieć mu o tym, poszukać rozmowy duchowej, Douczać sumienie. Jest to bardzo ważne, ponieważ człowiek ze sumieniem skrupulanckim, który wszędzie widzi tylko grzech, nigdy nie będzie człowiekiem szczęśliwym i wolnym. A Bóg chce nam dać i szczęście, i wolność, bo jak powiedzieliśmy sobie w pierwszym kazaniu o sumieniu, jesteśmy rozumni i wolni, a więc powołani do bycia szczęśliwym. Z tego sumienia przenosimy się na drugi kraniec, mianowicie sumienie jak autostrada szerokie. Sumienie, które wszystko już nam w ogóle nic nie mówi, bo nic nie jest grzechem. Tam było wszystko grzechem, a tutaj nic nie jest grzechem. Kochani, jeżeli powstanie w nas myśl, nie zabiłem, nie okradłem, z czego ja mam się spowiadać? To jest to znak zły. Znaczy dobry znak, ale czegoś złego, co się dzieje w naszym sumieniu. Jeżeli nie mamy żadnej świadomości popełnionych grzechów, czyli odwrotność tamtego, no po co ja mam iść do spowiedzi? Przecież ja nic nie zrobiłem. Rok nie byłem u spowiedzi, dwa lata, pięć lat i przecież ja nic nie mam sobie do zarzucenia. To, kochani, sama ta myśl jest już znakiem, że coś jest nie tak z moim sumieniem. Człowiek, który sobie nie ma nic do zarzucenia, jest taki dobry, taki wspaniały, no to właściwie tylko oprawić w ramki, aureolę doprawić. Już jesteśmy święci, a wiemy dobrze, że nie jesteśmy. Każdy z nas jest człowiekiem słabym i grzesznym. I nie jest to żadne świadectwo, które ukazuje, że jesteśmy do niczego, ale mamy nad tym pracować. Tacy ludzie z kolei z tym sumieniem szerokim jak autostrada potrzebują też ożywienia duchowego przez sakrament pokuty, przez spowiedź, przez modlitwę, przez dobry rachunek sumienia. I tu, kochani, dochodzimy do kolejnego punktu, którym się zajmiemy za tydzień i za dwa. Mianowicie, jak sumienie pielęgnować, jak je formować, jak o nie dbać, jak go słuchać, żeby moje sumienie mi dobrze podpowiadało, żeby było dobrze wyregulowane, jak już tak mechanicznie chcemy powiedzieć. Żeby mi pomagało, a nie przeszkadzało. Żeby ten głos Boży w moim sercu był żywy, prawdziwy i słyszalny. Dlatego, moi drodzy, Kościół zachęca nas, Słowo Boże zachęca nas, abyśmy nad naszym sumieniem pracowali, abyśmy je ożywiali, abyśmy naszą relację z Panem Bogiem naprawdę, szczególnie teraz, w tym Wielkim Poście, pogłębiali. Zapraszam na kolejne kazanie wielkopostne o sumieniu. Pochylimy się nad formacją sumienia, jak o sumienie dbać. A na koniec naszych kazań pochylimy się nad rachunkiem sumienia, jak się dobrze przygotować do dobrej, szczerej spowiedzi, która oby przynosiła jak największe i najpiękniejsze owoce w naszym życiu duchowym.